Manifest Feniksa. Ten pożytek z poezji ze nam przypomina, jak trudno jest pozostać tą samą osobą, bo dom nasz otwarty, we drzwiach nie ma klucza, a niewidzialni goście wchodzą i wychodzą. Ars poetica Czesława Miłosza. Wśród rzeczy śmiertelnych najbardziej nieśmiertelni są ludzie, a wśród ludzi nieśmiertelne są ich myśli. Człowiek zawsze starał się uchronić kruchość swych myśli, słów przed rozproszeniem w zgiełku świata. Wszelka egzystencja stara się utrwalić swój fenomen istnienia, mi, mimo, budując pamięć swego bycia, mimo iż dane jest każdemu nie być blisko wszystkiemu i wszystkim. Tworząc sanktuarium dla naszych myśli, chronimy przed prochem i popiołem wartości nadrzędne, bo godne uchwycenia przekazania, przelewają cząstkę siebie, by zaistnieć pośród wielu nam anonimowych. Dzielimy się swym uczuciem, szlachetnie prywatnym, by ktoś mógł stworzyć obraz dla siebie, a także wyrazić to, co czasem trudno ująć, a ma wspólnotę dla wielu poprzez fenomen jednostki. Chcemy ogłosić światu naszą wizję ładu, a może czasem yy, z chaosu i zwątpienia, co jest budowlą tak majestatyczną, że oddaje obraz człowieka i jego ciągłej dążności do odkrywania swych wewnętrznych tajemnic, by stać się wolnym, szczęśliwym i ułaskawionym wobec sumienia. Feniks jest odrodzeniem wobec naporu standaryzacji, pychy i zniechęcenia. Ma substancję cielistą tam, gdzie gubi się wątła nic wyrażalnego. Zatrzymuje nieznajomego, by nie patrzył na nas z chłodną obojętnością, lecz odczytał naszą osobistą Ewangelię, drogę, którą dane jest nam stąpać. Każdy z nas ma prawo, a nawet czasem obowiązek przekroczenia bariery, by dać świadectwo swojej egzystencji, by ocalić prawdę o sobie i innych, aby w końcu stać się kreatur, kreatorem, demiurgiem rzeczy, wartości i stanów najbliższych, zarówno dla dobra swojego, jak i całego świata. Październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, z książki Melancholijna Ekstaza Piotra Jana Bedyńskiego, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Dziękuję.